Jestem Kandzio. Dzisiaj sobie zagramy w Case Clickera. Dokładnie tak. Słyszeliście. Gramy, ale nie. W tym momencie zobaczmy, ile mam pieniędzy. Bardzo mnie. Zaraz się widzimy, bo muszę sobie ogarnąć, czemu mnie wywala. Zaraz, zaraz powrócę. Dobra ludzie, jestem. Jak widać, mam tyle hajsu, że ja walę. 8000 skąd zaczęłam? Dwa. Czekajcie, bo mam laga. To ja sobie kupowałem bonusek. Bonusek. Ale gramy od nowa. <clears throat> Dokładnie tak. Dzisiaj już gramy od nowa. Przy was patrzcie teraz. I reset. Jest. Jak widzicie, od nowa wszystko. To jest nasza nowa seria. Będzie nowa seria na moim kanale. Więc wiecie, będę to nagrywał. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym to nagrywał. Czy może jakąś inną grę. Podsuńcie mi pomóż, jaką inną grę mogę nagrywać, bo naprawdę za mało gier. I ogólnie nie będzie filmików z kompa, bo mam w naprawie. Niedługo będą. No ale wiecie, powiedzcie mi, co ja wam mogę ten. No, jaką grę mogę nagrywać? Nie wiem, SimCity, UFC. Dużo gier mogę nagrywać, tylko no właśnie nie wiem jakie. Powiedzcie mi, bo ja naprawdę nie wiem. A waszym zdaniem to chyba wiadomo, że to będziecie chcieli, że wam to włączę, tak? Będę w to nagrywał. Dzisiaj to był tylko tak ten film będzie bardzo, bardzo, bardzo krótki. Już się tutaj kończy. Kupmy sobie random knife'a. Widzimy się za chwilę, jak sobie kupię random knife'a, bo no wiecie, nie będę wam pokazywał. Dobrze, random knife został kupiony. Dobra, dwa. O, ja zrobiłem troszkę. Dobrze, leci.
Ale troszkę mi ladzi. Przepraszam za to. Spróbuję to naprawić. Będzie 9, nie, będzie good knife. O, dobra. Ale co? Kupię sobie może takie 5. Jak będzie coś fajnego, to wam pokażę. Dobra ludzie, już jestem. Jak widać, kupiłem sobie troszkę random knife, sobie kupiłem money bonus, dlatego mam 30 zł. Random case'ów nie chciałem się kupować, ale trzeba i jackpota kupiłem. I kupiłem, co kupiłem, żeby mi więcej hajsu szło, tak? No więc, jak mówiłem, to nie będzie długi odcinek. Raz sobie na jackpota wyjedziemy. Niech będzie high, bo i tak to przegram. Ogólnie nie pokazywałem wam, bo nic mi tego nie dropło. Na następny odcinek już spróbuję mieć ten. Już spróbuję mieć dużo więcej kos, żebyście mieli co oglądać. Jakieś jackpoty postaram się zrobić i ogólnie. Staram się już wszystko kupić, mieć, co nie? I co chodzi? Postaram się nazbierać pieniądze. <clears throat> No nie. I sobie też sobie update gry, bo że jest nowy. Fajnie, fajnie. Fajnie, będzie update. Ciekawe, ciekawe. No ciekawe będzie ten update, no nie wiem, co dodadzą. No ale to będę miał już nowe kosy, nową wersję gry. Będę już miał, jak to, jackpota i wszystko. Będę miał dużo hajsu. No. Więc będę ogólnie przygotowany na następny odcinek już. Nie będę was zanudzał. Nie będę was już tym zanudzał. Robimy tego jackpota i kończymy ten odcinek. <coughs> Ile mam to oglądać przecież komuś nie chcę 9 minut i przegraliśmy kosem. Ale to nic się nie stało. No i tak było nic nie warte, że 50 no. Ciekawe, co wstawi, no nie wiem. Przegraliśmy. No. <laughs> No to było dziwne, to było dziwne, nie powiem, to było dziwne. Myślałem, że się zatrzymałem. Tak nie. Dobrze. Ja was nie będę zanudzał. To by było na tyle. Cześć ludzie.